Fotowoltaika się nie opłaca. Panie, kiedyś fotowoltaika się opłacała, ale teraz absolutnie się nie opłaca. Bo kiedyś to były czasy, a teraz czasów nie ma. Skąd się biorą takie poglądy? Przede wszystkim z niezrozumienia tak zwanego nowego systemu rozliczeń, który obowiązuje już od ponad roku. Nazywa się net-billing i o tym systemie opowiem Ci w tym odcinku. Net-billing jest to system rozliczeniowy podzielony na dwie fazy. Teraz jesteśmy w fazie numer 1. Oznacza to, że naszą energię sprzedajemy do sieci po średniej miesięcznej. Pokażę Ci, jak sprawdzić te ceny. Aby sprawdzić średnią miesięczną, w wyszukiwarkę wpisujemy RCEM, czyli rynkowa miesięczna cena energii elektrycznej, i naszym oczom ukazuje się tabela. Jak widzimy, jest ona zbiorem wszystkich cen, które były publikowane od momentu wejścia tego systemu w życie, czyli od czerwca 2022 roku. Istotne jest, że jest to cena wyrażona w złotówkach za megawattogodzinę. Oznacza to, że na przykład w czerwcu za 1 kilowatogodzinę otrzymywaliśmy około 65 groszy. Schodząc na dół tabeli, widzimy ceny za styczeń, luty i marzec. I do czerwca 2024 roku ceny publikowane w tej tabeli będą cenami obowiązującymi. Zobacz, jaki duży rozstrzał cen nas obowiązywał. W sierpniu otrzymywaliśmy ponad złotówkę za kilowatogodzinę. Za to już w marcu raptem 50 groszy, a ten rozstrzał będzie jeszcze większy. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe i już będziesz wiedział, jak sprawdzić średnią miesięczną cenę energii. Przejdźmy zatem do fazy drugiej. W fazie drugiej od czerwca 2024 roku przejdziemy na rozliczenie godzinowe z rynku dnia następnego. Oznacza to, że już dzisiaj będziemy wiedzieć, po ile będziemy sprzedawać energię w dniu jutrzejszym w podziale na konkretne godziny. Ceny te będą ściśle powiązane z towarową giełdą energii. Czyli jeżeli na giełdzie energia elektryczna będzie tania, my będziemy ją sprzedawać za niską kwotę. Jeżeli na giełdzie energia elektryczna będzie droga, będziemy ją sprzedawać za kwotę wyższą. A co w takim razie dzieje się z naszymi środkami? Sprzedajemy energię i co dalej?
Nasz operator stworzy nam coś w rodzaju wirtualnego konta, na którym będziemy mieli tak zwany depozyt. Z tego depozytu możemy rozliczać rachunki za energię elektryczną, ale tylko tę część rachunku, która odpowiada za samo zużycie energii elektrycznej, czyli opłaty dystrybucyjna, zalicznik, wszystkie opłaty stałe pozostają nam na rachunku i tego nie rozliczamy. Mam nadzieję, że to jest jasne. Jakie są jeszcze dodatkowe niuanse tego systemu? Jest coś takiego jak data ważności naszych środków. U operatora zobowiązanego mamy roczną ważność środków w naszym depozycie, ale ważne jest to, że liczy się tam chronologia ich wprowadzenia. Czyli środki z maja tego roku mają ważność do maja przyszłego roku. Jeżeli ich nie wykorzystamy, operator pozostawi nam tylko 20% ze zgromadzonej puli. Przy czym podkreślam, że liczy się chronologia wprowadzonych środków. Oznacza to, że żeby nam środki majowe operator mógł zredukować do 20%, to przez cały rok musielibyśmy nie używać energii elektrycznej, ponieważ energia ta jest zużywana od momentu wprowadzenia jej do sieci w takiej chronologii. Czyli wprowadzamy energię i ta energia jest pierwsza do zużycia. Mam nadzieję, że to jest jasne, bo jest to jeden z najczęstszych argumentów tak zwanych krzykaczy, którzy twierdzą, że kiedyś to było, a dzisiaj to nie jest, kiedyś się opłacało, a dzisiaj się nie opłaca. Są też inne alternatywy w postaci innych operatorów poza operatorami zobowiązanymi, ale o tych alternatywach i o sposobie wyliczenia opłacalności inwestycji w fotowoltaikę opowiem Ci w następnym odcinku.